Jedno z najbardziej fascynujących miast Wielkiej Brytanii. Pełne kontrastów, miejsce, gdzie historia i nowoczesność łączą się w jedność. Od przepięknych zabytków po dynamiczne życie nocne. Na tym kanale zabiorę Was w podróż po najważniejszych miejscach i atrakcjach.
Jest już poranek, jest godzina szósta pięć. W Leeds jestem najkrócej z całego wyjazdu, także zobaczymy, co się uda zwiedzić podczas tych paru godzin.
Gotowi? Lecimy. Wschód słońca. Idealna pora, aby rozpocząć zwiedzanie miasta. Spacer rozpoczynam od gotyckiej świątyni, która dumnie wznosi się w sercu miasta. Jest to miejsce, które zachwyca nie tylko swoją monumentalnością, ale także pięknem niewielkich detali. Jeśli szukasz inspiracji i chcesz odkryć ducha tego miejsca, to zajrzyj do jego wnętrza. Gdy przekroczysz próg tego sakralnego miejsca, twój wzrok od razu przyciąga sufit. Jego wspaniałe sklepienia o geometrycznych wzorach splatają się w jedno wielkie dzieło sztuki. Z każdym kolejnym krokiem odkrywasz witraże, wielobarwne szkła układające się w opowieści biblijne, drewniane ławki ułożone w równych rzędach, delikatnie wygięte łuki i wyrzeźbione detale nadają wnętrzu wyjątkowego uroku. A gdy spoglądasz wokół, odczuwasz głęboki spokój i harmonię, co sprawia, że wnętrze jest prawdziwym arcydziełem architektury. Przy widocznych odbiciach budynków w wodzie i wschodu słońca na niebie dotarłem do drugiego miejsca. Zwiedzanie go to prawdziwa podróż przez historię broni, uzbrojenia oraz sztuki wojennej. Rozpoczynam jak wszędzie od wejścia drzwiami głównymi, aby sprawdzić, co kryje jego wnętrze. Już na samym początku, gdy przekraczasz próg muzeum, jesteś witany przez zbroje rycerskie, które stoją tam niczym strażnicy czasu. A ty od razu jesteś wciągnięty w świat rycerski.
Im wkraczasz dalej, przemierzając pomieszczenia wypełnione broniami z różnych okresów i kultur, zaczynasz coraz bardziej rozumieć ich funkcje i przeznaczenie. Podczas swojej wizyty słyszysz odgłosy walki, szum ruchomych części zbroi, a nawet wołanie rycerzy na polu bitwy. Jako zwiedzający stajesz się częścią tej historii, a eksponaty przenoszą cię bezpośrednio w te dawne czasy. Całość to nie tylko zbiór artefaktów, ale wyjątkowe doświadczenie, które przywraca historię do życia i tym samym inspiruje do poznawania otaczającego nas świata. Jak wspomniałem na początku filmu, czasu nie ma za dużo, a następnym ikonicznym budynkiem w centrum miasta to zbudowany w stylu neoklasycznym centrum handlowe. Obecnie oferuje szeroki wybór niezależnych sklepów, restauracji oraz kawiarni. Znane jest ze swojego unikalnego okrągłego kształtu, jak i pięknych detali architektonicznych. Dzięki temu miejsce przyciąga zarówno osoby robiące tu zakupy, jak i miłośników architektury. Kościół Świętego Jana Ewangelisty to kościół anglikański, który znany jest ze swojej neogotyckiej architektury. Jest to ważny punkt sakralny i kulturalny miasta, gdzie odbywają się nabożeństwa, jak i różne wydarzenia społeczne. Dodatkowo stanowi cenny element dziedzictwa Leeds. Miejscem, gdzie mogłem być nieco dłużej, to trzy obiekty zlokalizowane blisko siebie. Pierwsze to Galeria Sztuki. Jeśli jesteś miłośnikiem sztuki lub po prostu chcesz doświadczyć inspirującego zetknięcia z dziełami sztuki, to jest to miejsce dla ciebie. Wystawy zmieniały się regularnie, więc zawsze jest coś nowego do odkrycia.
Zaraz obok galerii stoi symbol dumy i historii tego miasta. Kiedy patrzysz na ten budynek, wiesz, że to serce administracyjne Leeds. Spacerując wokół ratusza, zrozumiesz, dlaczego warto go odwiedzić. To nie tylko budynek, to symbol wspólnoty i historii. To miejsce, które inspiruje do poznawania kultury i dziedzictwa miasta. To prawdziwy klejnot, który był świadkiem wielu ważnych momentów w historii miasta. Tu podejmowano decyzje, które kształtowały jego losy, a historia już na zawsze pozostanie w jego murach. Ostatnim miejscem, jakie odwiedzam, to Muzeum Miasta Leeds. Tutaj spotkasz mieszkańców dawnych epok, ich życie i codzienne wyzwania, które na stałe wpisały się w historię miasta. To tak, jakbyś stał się świadkiem minionych czasów, patrząc prosto w oczy ludzi, którzy tworzyli to miasto. Miejsce, które pozwala zrozumieć korzenie i tożsamość miasta. Mam nadzieję, że mimo ograniczonego czasu przedstawiłem Ci jego największe atrakcje. A teraz podsumujmy, jak wyglądał cały dzień. Poranek rozpocznij od odwiedzin w Leeds Minster, majestatycznej katedrze, która zachwyca swoją architekturą i spokojem. Następnie udaj się do miejsca, gdzie poznasz prawdziwą historię broni i uzbrojenia, która pomaga zrozumieć ewolucję wojny. Odwiedź galerię sztuki, gdzie możesz obcować z dziełami mistrzów. Obok niej ratusz, symbol miasta, który w swych murach trzyma historię tego miejsca. A na zakończenie dnia odwiedź Muzeum Miasta Leeds, które tworzy wspomnienia pozostające z tobą na zawsze. Moja dalsza podróż to wyjazd do Manchesteru, ale o tym już za tydzień.
Dzięki za obejrzenie całego odcinka. Jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij o subskrypcji, a my widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnego wyjazdu. Do następnego.